Jarek o plaży, wszyscy mają plażę
Panowie, można?
Jasła.
Panowie i drogie panie. Raczej nie ma, widzę. Już się.
Bartek?
Ale niski poziom. Jak mało wody, jak.
Że moja prośba tak. Bo ten pomost, on był budowany przez firmę, która budowała promenadę w tym, we Wronkach nad Wartą. I ja tutaj nie mogłem się od samego początku zgodzić i teraz po prostu to, co w ten czas myślałem i wnioskowałem, się po prostu sprawdza.
Sprawdź.
Ten pomost miał się zaczynać od tego miejsca, bo tak jest jakby w projekcie. Nie wiem dlaczego po prostu został wysunięty na bok. Pozwolenie wodno-prawne jest takie, że od tego miejsca na jezioro bardziej wysunięty.
Czyli żeby głębiej było.
Tak jest. Po prostu go wysunąć. Tak, tak samo z tamtej strony. Tam zgodnie z projektem on się powinien zaczynać tam, gdzie jest ta tablica. Jest. Tam się powinno wchodzić na y, pomost. I ten pomost stały powinien być obniżony, nie żeby były takie spadki, bo nawet jak był wybudowany, to różnica poziomów między stałym pomostem a ruchomym to była pół metra. I
Mariusz, nie wchodź tam, ja ci mówię,
ona jest w piasku, tutaj poślizgują się, przewracają się na, na tym, na tych deskach.
Czyli poręcze trzeba założyć.
Bo to, bo to jest tutaj, no po prostu śliskie.
Wiesz co, nie wiem, czy jest ślizg akurat, ale
Ale chodzi mi o to, żeby go obniżyć, bo one są y, po prostu regulowane.
regulowane, nie?
Ale to rozumiem, że to jest wybudowane
Powiem tak, jak patrzę na to wszystko, co tu się
No ale regulowane...
niezgodnie z projektem?
Co?
i widzę brak
To jest wybudowane niezgodnie?
Nie, to jest z księżyca wszystko wzięte.
toalety na centrum miasta, brak placu zabaw, to też jest kpina.
No to kto odbierał y, tą inwestycję?
Burmistrz.
Czyli burmistrz odebrał i poświadczył nieprawdę, że jest niezgodnie z, z
To też jest kpina. Jest pomost niedobrze.
Nie, bo, bo, bo projekt, projekt po
projektem wybudowane?
No, ale też...
prostu przewidział wysokość tych pomostów na wysokości tej sceny.
No ale no to trzeba patrzeć, jakie idą pieniądze na dany teren.
Taka rzędna jest podana w projekcie.
To panie przewodniczący komisji rewizyjnej, to trzeba by się zająć tym. No jeśli jest niezgodnie wybudowane z projektem i ktoś to odebrał z urzędu, no to komisja się powinna tym zająć.
Nie, nie, no ale to, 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 to wiesz, jak...
Nie, to lata minęły.
No to nawet jak lata minęły, no halo.
To jak już, no jak lata minęły, to możemy to sprawdzić, nie? Ale czy faktycznie, Jarek, czy ty jesteś, czy jesteś ty pewien, że to było niezgodnie zbudowane z projektem?
No jeśli jest coś niezgodnie z projektem wybudowane,
No,
Ja, ja,
No
no, no wiesz, no bo tak...
ja, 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 wska, ja, wska, ja wskazywałem wiele innych tutaj jeszcze niedociągnięć.
to, to tak czy siak to trzeba sprawdzić.
Nie, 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 ale jesteś pewien, że to jest, bu-, bu-, było budowane niezgodnie z projektem, tak?
Tak, trzeba to zrobić, no.
Yy, to znaczy nie, te pomosty są niezgodnie z projektem jakby umiejscowione, ale to mniejsza o to.
A nie, że kurwa. Jakie potrzeby, jak zawsze ja.
Nie będę się o to w tej chwili jakby bił.
No ale umiejscowione, czy niezgodnie z projektem zrobione?
Drogę trzeba było
Umie, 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 umiejscowione.
Bo wiesz, no odstępstwa od projektu pewne mogą być, ale to za zgodą zawsze, nie? Jakąś, ale wiesz, no niezgodnie z projektem to jest samowolka budowlana w takim razie.
Umiejscowione. No. Umiejsc, umiejscowione. No to inspektor,
To będzie trzeba rozebrać.
No, to będzie trzeba rozebrać, nie?
nie, inspektor, inspektor odebrał wszystko jest.
Bo tutaj wiesz. No nie, no jak inspektor odebrał, no to chyba wiedział, co odbiera.
To znaczy, że było zgodnie z projektem
No, ge,
No,
wybudowane, to coś jest
geodeci,
no to Jarek, no bo
Co mamy
nie, nie tak.
coś...
ge, geodeci,
powiedzieć, co mamy powiedzieć tym ludziom w Samoemżu, panie Jarku?
ale,
Jak oni mają i nie mają pomostu, nie mogą w ogóle się kąpać.
ale o co innego mi w tej chwili chodzi. Nie chcę wracać już te, do tego, co było, bo mnie szlag trafi. Yy, mi tylko chodzi, żeby zawnioskować, żeby obniżyć ten stały yy, pomost, żeby on był praktycznie yy, równo tutaj z powierzchnią, żeby to chodziło się po równym i go po prostu wysunąć na...
Tego się nie da, Jarek, obniżyć. To, to ewentualnie go skrócić i obniżyć tylko ten fragment.
No ale Jarek, ale mówię, bo wiesz, ale to jest twoja wizja po prostu, tak?
Bo to co, co jaki ma sens zakopywanie po
No bo to jest twoja wizja w tej chwili.
Samochód tyle dzieciaków tam placówkę obejmuje, cały rok korzystają, nie mają korzystać.
Kiedyś woda sięgała troszeczkę wyżej.
Dobrze.
No, no akurat mamy poziom wody, jaki mamy, Jarek, no i wiesz.
Ale, ale, sta, ale stary pomost i pozwolenie wodnoprawne na ustawienie pomostu tutaj, z tej strony było w tym miejscu.
No nie będziemy.
I nie widzę, przyjadą złomiarze, zabiorą pomost i tylko dotąd będzie pomost i...
W tym, w tym miejscu, nie?
I nawet nie będzie takiego skoku.
i...
I, i, ca, i, i,
A, a reszta się
No masz miarkę, zaraz zmierzymy głębokość tam wody.
ciało, i całość
Tam jest metr osiemdziesiąt napisane zgodnie z tym i zobaczymy, ile tam jest, nie?
teraz mniej będzie.
Mówisz, ale dużo mniej? No bo po lecie, nie akurat, nie, ale...
Dobrze, dyskusję będziemy prowadzili za środę, za dobry.
Jedziemy.